Witamy wszystkich. Kasia niedługo zagości w Łodzi z podstawami Access Consciousness. Niesamowite trzy i pół dniowe zajęcia. Więc mam parę pytań. Co to są podstawy, Kasiu?
Dzień dobry, jak może być jeszcze lepiej? Więc czym są pod-, co to są podstawy? Ja powiem tak, że za każdym razem, kiedy ja próbuję w ogóle, y, wytłumaczyć podstawy, to jest to wręcz niewykonalne, dlatego że jednym słowem, jakbym miała określić, czym są podstawy, są przeogromną zmianą. To są trzy i półdniowe zajęcia, gdzie tak naprawdę pracujemy ze wszystkim. Z tym, co jeszcze teraz wydaje nam się nie do zmiany, z tym, co teraz, y, sprawia, że mamy jakieś wyzwanie. Pracujemy też z ciałem, pracujemy z energią pieniądza, pracujemy z komunikacją, z tak naprawdę każdym aspektem naszego życia, żeby było to łatwiejsze, prostsze i otrzymujemy masę narzędzi do tego, żeby mieć ease, joy and glory w każdej dziedzinie życia.
Wow.
Chyba to, chyba, to chyba działa, że tak, chociaż można powiedzieć tak naprawdę wszystko. Ja już, e, mimo że jedno jestem facylitatorem i robię te podstawy już jako facylitator przeprowadzam, natomiast ja na podstawach mm, jeszcze swojego czasu, kiedy byłam, e, bars facylitatorem, e, a też praktykiem, byłam trzy razy w roku. I za każdym razem, mimo że materiał był taki sam, słyszałam zupełnie coś innego i teraz nawet jak jeżdżąc po całej Polsce, e, bądź też przemieszczając się z miejsca na miejsce, to w mojej torebce jest książka od podstaw.
<laughs>
Mimo że ja tych warsztatów, wiecie, mam już dużo, to ta, ta, ten warsztatownik, te podstawy, mm, jest tak przepełniony fenomenalnie łatwymi narzędziami, że wtedy, kiedy, okej, jakie tutaj mogę użyć narzędzia, otwierać tą ksią-, otwieram tą książkę i jest. Więc taki podręcznik do życia w łatwości, bym powiedziała.
O tak. Moim zdaniem każdy powinien mieć ten podręcznik na samym początku życia, żeby po prostu mieć taką trochę, nawet nie że instrukcję, ale właśnie wskazówki, jak można zaprosić więcej lekkości i radości wszędzie, w każdym obszarze swojego życia.
Racja. I to jest, to jest taki trzy i półdniowy trening, dosłownie trening, wytrenowania się z tego, co było stare, utwierdzone, z tego, co sprawia trudność i ciężkość, e, na rzecz zupełnie czegoś nowego, łatwiejszego, prostszego. I ja wiem, że bardzo często bym dałam trzy i pół dnia, to co tam możesz sobie zmienić? Okej. A co jeśli to nie, zmiana nie wymaga czasu, nie wymaga trudności ani ciężkości, tylko obecność i chęci do tego, że tak, wybieram to zmienić i wcale to nie musi być trudne i wcale to nie może być, nie musi być nawet ciężkie. Więc Tak bym to powiedziała.
No to trzy i pół dnia, trochę czasu, to co tam się dzieje na tych zajęciach?
Fenomenalna zmiana.
Mm.
Ja bym powiedziała, że zmiana. Dzisiaj pisałam taki post i właśnie wyrwało Facebooka z orbit, więc nie wiem, czy trochę się do tego nie przyczyniłam. Jak może być jeszcze lepiej? I co jeśli właśnie po tych podstawach możesz odzyskać aż taką moc, żeby dosłownie sterować, kierować i kreować wszystkim? I co tam się dzieje? Dzieją się zmiany, otwieramy zupełnie nowe możliwości, dotykamy takich sfer, które dla nas często są trudne, są ciężkie, są nie do przebrnięcia, e, i widzimy w nich inną możliwość, bo ja myślę, że w ogóle narzędzia Access, czy, z, czy nawet z, z, z Barsa, czy z podstaw, czy nawet z Facelifta, pokazują nam, że są inne możliwości, o których my zapomnieliśmy, albo nawet nie wiemy, że są, bo ciągle i ciągle i ciągle powtarzamy ten stary schemat. Więc no jest tam wszystko. Rozmawiamy tam o, o sobie tak naprawdę, odkrywamy to, kim jesteśmy, odkrywamy, jaką moc mamy w sobie i jak możemy z tym wszystkim zarządzać, dosłownie zarządzać naszym życiem tak, żeby ono działało dla ciebie.
Mhm. E, No, y, podstawy, tak. Wymogiem w ogóle do wzięcia udziału w podstawach jest klasa Bars. Dla tych, co byli, to już wiedzą, że to jest jeden dzień, nie cały dzień, który kompletnie jest w stanie zmienić życie. Więc tutaj podstawy to jest jakieś po prostu na sterydach spotęgowanie tego, prawda?
Tak, tak, absolutnie. To, to nawet się nie chce wierzyć, że jest możliwa taka zmiana w tak krótkim czasie i ile tak naprawdę stawiamy w ogóle sami sobie barier i trudności, że coś na pewno się nie da zmienić. Ja pamiętam na swoich pierwszych podstawach, jak pojechałam, e, to było kilka lat temu, ja byłam przekonana, że generalnie moje życie jest fajne. E, i jak dowiedziałam i dowiadywałam się z każdym dniem, co jeszcze jest możliwe i jakie ja sama sobie bariery postawiłam, o których nawet nie wiedziałam, że stawiam, to zrobiłam wow. Ja pamiętam, że na trzeci dzień w ogóle moja sylwetka się zmieniła, bo ile ciężkości, e, ze mnie zeszło, z mojego ciała, że moje ciało, e, nabrało zupełnie innych kształtów.
Mm.
Ja się zaczęłam czuć zupełnie inaczej i to nawet nie jest do określenia jak. My po prostu czujemy w-, niewyobrażalną przestrzeń, radość i taką supermoc, że nie jest w stanie nic ani nikt się zatrzymać, bo tak jak ja mówię, ja pojechałam na podstawy nie do końca po to, żeby zmienić swoje życie, bo ja uważam, że miałam fajne życie.
Ale jak mo-, jak można mieć jeszcze tego życia fajniejszego jeszcze więcej?
Mhm. No dobrze.
To, to ja bym <laughs> powiedziała o tym tak.
Mhm. To dla kogo są podstawy? Dla kogo może nie są podstawy?
Dla kogo nie są podstawy? Ja bym powiedziała, że dla tych osób, które ciągle i ciągle robią to samo i dziwią się, dlaczego coś się nie zmienia. I na pewno dla tych, którzy nie wybierają mieć łatwego życia, bo tak naprawdę ilu z nas wybiera łatwe życie, a ile jest gotowych wybrać łatwe życie? No my ciągle mówimy, że no wiesz, ale temu to łatwiej, ten ma więcej możliwości, znajomości, ta od zawsze tak miała. A ja bym powiedziała od zawsze, czy zawsze jednak wiedziała, że są inne możliwości i że można z nich korzystać i można je wybrać. Więc dla kogo one są? Dla wszystkich, którzy chcą nawigować swoim życiem, którzy chcą mieć więcej radości i którzy wiedzą, że coś innego jest możliwe od zawsze. I dzięki tym narzędziom i dzięki tym trzy, czterem dniom właściwie, można tak powiedzieć, są gotowi otrzymać niewyobrażalną zmianę. Taką, którą już wiedzą, że jest możliwa, że to nie jest coś, co gdzieś ktoś kiedyś doświadczył, komuś się coś wymyśliło, tylko wiedzą, że to jest możliwe.
Mhm.
Tak.
No ja jak sobie przypomnę moje podstawy, to te pro-, są też procesy na ciało, więc to jest niesamowite, co się podczas nich dzieje. Y, to jest też niesamowita przestrzeń, żeby pozadawać jakiekolwiek chcemy pytanie, bo też na tym buduje się klasa, więc ym, kim jest w ogóle facylitator?
Facylitator to jest taka osoba, która wspomaga ludzi w zmianie i to jest piękna regułka, mogę tak powiedzieć, dlatego że my jako facylitatorzy nie jesteśmy guru, nie jesteśmy nauczycielami, a dosłownie wydobywamy z, oso- z osób, które przychodzą na warsztaty, dar tego, kim są.
I to, co oni wiedzą.
I to, co oni wiedzą, i to tak cholernie umacnia, że ty nie potrzebujesz mieć guru, nie potrzebujesz mieć nauczyciela, nie potrzebujesz zaliczać kolejnych książek, warsztatów, nie wiadomo co, żeby dojść do czegoś. Ty to wszystko masz w sobie. I dzięki tym narzędziom i tym warsztatom, gdzie tak jak mówisz, możesz zadać każde pytanie. Zaczynasz utwierdzać się w tym, że wiesz i zaczynasz odkrywać więcej świadomości siebie. Ja bym powiedziała, że każdy warsztat Access jest dla mnie warsztatem samorozwoju, gdzie ja siebie umacniam, sama siebie nawet jako facylitator odkrywam zawsze coś nowego i obserwuję tą przestrzeń i Poprzez zadanie pytania ja wiem. Ja wiem, że ostatnio ktoś mi, ktoś, ktoś mi powiedział tak, ty to wszystko wiesz. Ja mówię, wiesz co, jak nie wiem, to zadam pytanie i będę wiedzieć. I to jest tak, i tak przed chwilą się zastanawiałam, wow, to naprawdę jest banalnie proste. Więc yy, sama frajda dla mnie z bycia facylitatorem to jest to, kiedy widzę w kimś ten potencjał. E, I czasem wystarczy zadać jedno pytanie i ta osoba robi wow, boom, eksplozję możliwości po prostu. E, I ona zdaje sobie z tego sprawę, że ona od zawsze wiedziała. Tylko kiedyś może była karana za wiedzenie. Ktoś jej kiedyś nie pozwolił wiedzieć, więc wszystko, co wiedziała, zakryła i ukryła w sobie. I to jest piękne, że ludzie na tych warsztatach wzrastają, dowiadują się, kim są, jaką magią są, jaki potencjał się w nich kryje i dosłownie rozkwitają. I ja jestem takim trochę małym takim, małą taką różdżką ich tam dotykam, żeby oni po prostu e, zaczęli wzrastać w tej magii. Więc facylitator e, właśnie, właśnie jest taką osobą, która wspomaga w tej zmianie.
Wow, no brzmi smakowicie. <laughs>
Ja powiem Ci szczerze, że nigdy nie myślałam, że, że będę na tej ścieżce jako facylitator podstaw, ale za każdym razem, kiedy szłam na kolejne warsztaty, one mi dawały tyle radości, tyle możliwości, tyle, tyle nowych rzeczy się pojawiało, co jeszcze ja mogę odkryć, co jeszcze ja mogę zobaczyć, o czym jeszcze się mogę dowiedzieć więcej, żeby mieć w tym wszystkim więcej jasności. I teraz tak naprawdę nic nie stanowi problemu. O czym ja sobie gdzieś tam pomyślę, popatrzę i mówię, okej, a co się jeszcze pod tym kryje? I to jest takie wow, to tu się jeszcze pod tym coś kryje i możesz to zobaczyć.
Mhm. No to super. Jeżeli ktoś chce zaprosić jeszcze więcej świadomości do swojego życia, to zapraszamy serdecznie na podstawy. Na pewno odbędą się w Łodzi osiemnastego do dwudziestego pierwszego kwietnia. U Kasi też znajdziecie na Facebooku, na stronie inne terminy. W całej Polsce, prawda?
Tak. Tak, w Polsce, ale my tutaj jesteśmy zaproszeniem do Łodzi, bo to będzie mój pierwszy raz w Łodzi, jak może być jeszcze lepiej, więc osiemnastego dwudziestego pierwszego kwietnia. Wszystkich, którzy są gotowi coś zmienić z radością. Eee, jakby to było, gdyby nasze życie naprawdę było takie łatwe, proste i przyjemne i dosłownie orgazmiczne, że nam się chce wstawać rano i kreować nasze życie. To do tego Was właśnie zapraszam i razem z Adrianem zapraszamy Was do, do Łodzi.
Tak. Tak, no właśnie, więc jeżeli ktoś się jeszcze tak zastanawia, nie wie, że może w sumie, bo to takie drogie, jakie pytanie tutaj byśmy mogli mu zadać, żeby go, no, zaprosić więcej świadomości?
Zaprosić. Takim pierwszym w ogóle pytaniem, które mi przychodzi do kreowania swojego życia, to jest, jeśli to wybiorę, jakie moje życie będzie za pięć lat? Jeśli tego nie wybiorę, jakie moje życie będzie za pięć lat? I tam, gdzie się poszerzy.
Czyli co?
Więc co?
Spostrzegamy, co się dzieje, tak? Po pytaniu.
Tak, i patrzymy, czy się, czy się nam rozprzestrzeni, robi się ta przestrzeń, czy się kurczy, bo wszystko, co będzie z wami współgrało, wszystko, co będzie was chciało asystować i być, i być w waszej zmianie, kiedy o to zapytacie, absolutnie się poszerzy. I wtedy jest wybór. Jeśli wybierzecie te podstawy, to nie jest nigdy tak, że o, jak będę mieć pieniądze i czas, to wtedy pójdę i to się wtedy nie wykreuje. My mamy łatwiejszy sposób w Access i to jest jednym z narzędzi wybór. Pierw wybierz, a potem poproś wszechświat, jak mogą się ukazać pieniądze na tą klasę w najprostszy i najłatwiejszy sposób i bądź gotów to otrzymać. Więc wybór kreuje zmianę. Więc wszyscy, którzy są gotowi wybrać, wybierajcie, zapiszcie się, a potem, potem można zadać pytanie, ok, wszechświecie, ja to wybieram, to proszę mi ukazać pieniądze. Wszechświat tutaj po to jest, żeby, ja zawsze mówię, żeby spełniać nasze zachcianki i żeby spełniać nasze życzenia, więc naprawdę wystarczy się opowiedzieć za tym i to będzie tak łatwe. I to właśnie trenujemy na podstawach, że to naprawdę może być aż tak łatwe.
Mhm. Aż dziwne, ale sami się przekonaliśmy, że wtedy się dzieje magia, jak to się robi.
Prawda? Ja wiem, to tak jak o wszystko pytamy, cokolwiek, okej, lekko, ciężko i mimo, że to się wydaje bardzo realne, ale jednak jest ciężkie, okej, to teraz to nie jest na teraz, a tu się pokazuje coś innego, wow, to jest, to jest teraz. I narzędzia Access z, z warsztatu podstaw dają nam full narzędzi i absolutnie będziemy wiedzieć, jakie narzędzie użyć, żeby nam tutaj wykreowało masę możliwości i żeby nic nie stanowiło trudności, tak bym powiedziała.
Super. Nie możemy się już was doczekać, więc chodźcie na stronę do Kasi się zapisywać. Jak może być jeszcze lepiej? I
To i widzimy się w Łodzi już za prawie półtora miesiąca, niecałe półtora miesiąca.
ja już odliczam sekundy, więc do zobaczenia.
Ulala. No to działamy, kochani, zapisujcie się terapie holistyczne i szkolenia kropka p l, bądź też możecie napisać do mnie i widzimy się w Łodzi.
Zobaczenia.
Pa!